Cześć, dziś na stole bardzo, bardzo, bardzo stary Sony, czyli Sony cmd-j70. W ostatnim odcinku mieliśmy do czynienia z bardzo starą Xperią, a tu cofnęliśmy się tak mocno w czasie, że sięgnęliśmy epoki sprzed fuzji Sony z Ericssonem. Najpierw na rynku koegzystowały obok siebie dwie firmy, Sony i Ericsson, które produkowały telefony. Wydaje mi się, że Ericsson produkował je wcześniej i dłużej, natomiast później, zapewne wielu z Was kojarzy te telefony, mieliśmy do czynienia z Sony Ericssonami jeszcze właśnie z takim logo, jakie możecie zobaczyć tu na pleckach. Tu mamy do czynienia z klasycznym telefonem z monochromatycznym wyświetlaczem i z klasyczną klawiaturą. Czy to urządzenie działa? Nie wiem, przekonamy się. Nie próbowałem go uruchamiać. Jest ono na tyle stare, że pamięta czasy końcówki mojej szkoły podstawowej. Trafiło na rynek w 2001 roku. Nie udało mi się znaleźć pewnych dosyć istotnych dla mnie informacji, ponieważ współczesne serwisy internetowe nie skupiają się na przykład na pasmach, w których działa to urządzenie. Nie wiem, czy działa ono dwuzakresowo, to jest 900-1800 MHz, czy też na pasmach 900, 1800, 1900 MHz. Czy jest ono trzyzakresowe? No niestety nie wiem. Wiem natomiast, że pozwala ono na przeglądanie, właściwie pozwalało na przeglądanie internetu za pośrednictwem przeglądarki WAP. Podobno była możliwość wysyłania maili. No i co ciekawe, mieliśmy tutaj do czynienia z polifonią. Sama obsługa tego urządzenia była też taka dosyć ciekawa, ponieważ jak możecie zauważyć, obok znajduje się rolka, taki trochę scroll, który pozwalał na przewijanie pozycji menu i zatwierdzanie poprzez wciśnięcie, tak jak scroll w myszce. Wyświetlacz znajdujący się na pokładzie urządzenia jest monochromatyczny. Rozdzielczość to podobno 96 na 92 piksele. Wyświetlacz graficzny. Czym różni się wyświetlacz graficzny od alfanumerycznego? Zapewniam Was, że niedługo się przekonacie w jednym z odcinków. Ale tak, nie pozostawiając niedomówień, wyświetlacz alfanumeryczny posiada po prostu pola pozwalające wyświetlać znaki alfanumeryczne, takie punkciki, takie jakby prostokąty. Natomiast graficzny pozwala na pełną swobodę wyświetlania grafiki i jest cały pokryty polem wyświetlającym piksele. Wymienna bateria nie powinna nikogo dziwić. Napięcie baterii to 3,9 V i pojemność 800 mAh. Jak wspomniałem, nie próbowałem uruchamiać urządzenia, nie wiem, czy działa i w sumie smutno by było, gdyby się okazało, że go nie uruchomimy. Jest to dosyć ciekawy nabytek. Tak wracając jeszcze do parametrów, nie znajdziemy tutaj oczywiście współczesnej komunikacji, współczesnej łączności, jakiejś Wi-Fi czy nawet 3G, no to wybijmy to sobie z głowy, ależ skąd. Nie ma niestety portu IRDA, a szkoda, trochę to dziwne. Teoretycznie według informacji, które znalazłem w internecie, urządzenie powinno pozwalać na wysyłanie wiadomości EMS. Na pokładzie urządzenia znajdował się słownik T9 ułatwiający pisanie SMS-ów, podpowiadający różne słówka, co było w tamtym czasie niemałym udogodnieniem. Nie uświadczymy tu GPRS-u ani Bluetootha. No to co? Próbujemy to uruchomić? Zróbmy najpierw lekkie oględziny tego urządzenia. Bo ja po zdjęciu klapki zauważyłem taką niepokojącą rzecz. Ale wiecie co? Nie będę w sumie przesądzał. Spróbujmy go po prostu uruchomić, bo będziemy się czymś niepokoić niepotrzebnie. Okaże się, że urządzenie ruszy. Na baterii jest pinout, plusik i minusik. Spróbujemy zrobić mostek. Ja już mam tutaj przygotowane druciki. Niech zielony będzie plusem, a niebieski minusem. Ten nalot na baterii wygląda trochę niepokojąco, no ale miejmy nadzieję, że to znak czasu. Wkładamy baterię. Mam nadzieję, że urządzenie ruszy 3,9 V. 3,9 V na krokodylkach. 3,95. No zejdźmy do 4 V. Nie no, tyle to nie, szanowni państwo. Niebieski minus.
Wow, mamy zwarcie. Wygląda na to, że jest zwarcie. O rety, serio? Ale numer. Mam nadzieję, że kable są jakoś zwarte, no ale... No i mamy tutaj... Co tu się wydarzyło? Próbujemy go może uruchomić. Nic się nie grzeje. Nie no, zareagował. Ale zobaczcie, co tu się dzieje. No zareagował, ale no jest 1,5 ampera. No nie, no tak się... On na włączanie zareagował, ale... No krzyczy na zwarcie. Wszystko jest na minimum. No nie no, tak to się nie bawimy, szanowni państwo. Jest problem. Jest zwarcie. Wygląda na to, jakby telefon był upalony. No bo tutaj, jak spojrzymy, no zwarcia być nie może. Na tych polach. Sprawdźmy. Może rzeczywiście jest zwarcie. Ale byłoby smutno. Sprawdźmy, co tu się dzieje. Zauważyłem też taką jedną rzecz. Jak się przyjrzymy, tu jest taki czerwony punkcik. A wydaje mi się, że to jest taki marker. Taka naklejeczka pokazująca zalanie. Jeśli jest czerwona, no to jest po ptokach. Ale mimo wszystko spróbujmy to urządzenie otworzyć i może jakimś cudem coś w nim podziałać, chociaż prawdę mówiąc, no nie jestem to optymistą. Zresztą zwróćcie tutaj uwagę na jedną rzecz. Mamy pozrywane plomby gwarancyjne, więc no telefon był otwierany. Szkoda. Ciekaw jestem, czy jest zwarcie też na samej baterii. A sprawdźmy, bo ona była pokryta. No, sama bateria daje zwarcie.
Sama bateria daje zwarcie, więc co tu się wydarzyło? Armagedon. Wygląda na to, że będzie dawca do innych urządzeń. Ale zobaczymy, może uruchomimy to cudeńko jakimś magicznym cudem. Może będzie jakiś upalony komponent, który będzie można ściągnąć. Nie wiem. Liczę na cud. I co ciekawe, jak przystało na telefony Sony, tutaj moja mała złośliwość. Odpadające boczki, tutaj też, tak jak w Xperiach. Ale już darujmy sobie dalsze złośliwości. Spróbujmy to urządzenie jakoś rozebrać. O, połamane było. O rety, śrubka wyskoczyła. Czy my się tutaj czegoś dowiemy? Ja tutaj nie widzę nic niepokojącego. Ale jest jeszcze część pod tą plastikową maskownicą jakichś komponentów elektronicznych. Spojrzymy tam, tylko chyba trzeba będzie to jednak rozkręcić. To jest chyba na tych śrubkach tutaj z przodu się trzyma. Dlatego one sobie zaraz polecą.
To są chyba jeszcze jakieś zatrzaski. Wyświetlacz powinien ładnie zejść. My byśmy chcieli tą część tutaj. Ona się chyba na tych dwóch ząbkach trzyma. O, no ładnie zeszło. Tu mamy kolejną maskownicę, która jest... Nie wygląda na przylutowaną, ale zejść też nie chce. Sony ukrywa swoje sekrety. Jednak schodzi. O, rety, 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 rety. Nie chcę zerwać jakiegoś komponentu i musiałem się z tym obejść dosyć brutalnie. No cóż, życie. Delikatnie to już było. Tu też nic nie wygląda podejrzanie. Nie rozumiem tej sytuacji. Tylko żebym ja tu nie podał za wysokiego napięcia. Dobra, mamy tu 3,9. 3,89. Łapiemy naszego Jinxa za jedną część, za drugą część. I spróbuję go uruchomić. Nie startuje. Nie reaguje na podane napięcie. Wygląda na to, jakby bateria była trzaśnięta, a urządzenie niekoniecznie. Jak chwycimy za baterię, teraz niebieski OK i to jest plus. Mamy od razu.
Po umieszczeniu baterii w urządzeniu robimy jeszcze raz to samo. Naprawdę nie rozumiem tego. Chwytamy krokodylek tu. Cyk. Już tak na hardkorze troszkę. Cyk. Nie dzieje się nic. Zasilanie. Nie rozumiem tego. Czy mi się wydaje, czy ekran jest spolaryzowany? Wydaje mi się. 3,85. No powinien próbować ruszyć. Dobrze, uruchamiam? Tak. Na nic nie reaguje w ogóle. Nic się nie grzeje. <clears throat> Dziwne. Dopiero po wpiętej baterii telefon zaczyna reagować na... Zaczyna się robić zwarcie. Tu jeszcze coś mamy, na co warto zwrócić uwagę. Może. Pod wyświetlaczem. Ja go sobie zdejmę na razie, co by nie uszkodzić tej tasiemki, która z pewnością jest delikatna. Z pewnością nikt tu przede mną nie był, chociaż pod obudową już tak. Tu na dole tej blaszki jakby taka smuga była. Czyli tu jakby coś się działo. Ale ja tu nic nie widzę.
Nie wygląda na to, jakby się coś tutaj upaliło. Wszystko się wydaje być ok. Poza tym nieszczęsnym markerem tutaj, który pokazuje się na czerwono. Ale jakoś tak śladów korozji poza gniazdem i poza baterią, bo na baterii, na padach baterii widać korozję, no i telefon dosyć śmierdział. To jest patyna. Telefon dosyć mocno śmierdział. Spróbujemy jeszcze inaczej. Trochę większe napięcie będzie, ale co tam. Tak, będzie odpowiedni. I tutaj mamy voltów 4,2. No to minimalnie więcej. No aż tak, nie aż tak minimalnie, ale próbujemy. Najwyżej się usmaży. Teraz pytanie, jak to wpiąć, żeby to było ok. Wydaje mi się, że to powinno być tak. No bo raczej ta taśma nie była skręcona. To musi porządnie wejść, musimy mieć pewność, że weszła. Ona jest miękka jak nie wiem co. O, teraz weszła. Cyk, zacisk. I możemy wpiąć wyświetlacz. Aha. Załóżmy klawiaturę. O, maskownicy nie założyłem pod wyświetlaczem, ale to nie ma znaczenia teraz do celów testowych. Bateria. Jak to szło? Plus do środka, tak. Plus do środka, minus nie do środka. Orety. Cyk. Gdzież my tu mamy nasze cudeńko w postaci klawiatury? Gdzie jest nasza klawiatura? A może to ruszy? Kto wie? Klawiatura zgubiła się. Tralala. Tu jest. No, pod nosem. Sprawdźmy, czy ruszy, czy wybuchnie. Ekran się nie polaryzuje nawet. O nie, chwila. Próbował. Ekran się polaryzuje. Miga. No to ci ciekawostka. Zareagował ten telefon. Spróbujmy go uruchomić.
Mam nadzieję, że go nie upaliłem, bo mam tylko słabsze baterie. Stał. Jest coś nie tak, bo miga. Tu mamy mniejszą baterię i chyba o mniejszym napięciu, albo o większym. Zobaczymy. Nie, tu jest 3,7, a tu powinno być 3,9. Może ruszy. Pinout baterii, tu jest plus, tu jest minus, ale jest idealnie na styk. Klawiatura, cyk i myk. Ta bateria jeszcze ma prąd, była sprawdzona. Nawet próbował się podświetlić. Widzicie, miga ten telefon. Zachowuje się tak samo jak pod tą baterią. Chyba jest upalony jednak. Wygląda na to, że potrzebuje więcej prądu, ale nie może wstać. No to czemu nie chce wystartować na tej baterii? Ona jest naładowana i to jak ja cię sunę. Spróbujmy. Ona ma wyższe napięcie, jest naładowana w pełni. O, znowu. Miga. Niektóre telefony też potrzebują tego trzeciego pinu. On ma różne funkcje kontrolne, z tego co czytałem, to chociażby to w tych nowszych modelach do kontroli temperatury jest ten trzeci pin potrzebny i bez niego niektóre telefony nie chcą ruszać. Potrzebny jest rezystor, ten środkowy. Może dlatego telefon nie wstawał. No ale niewątpliwie ta bateria ma wyższe napięcie. Poskładajmy go jak należy. Może i tak będzie łatwiej. Może troszkę na słowo honoru, ale lepiej tak niż wcale. Bierzmy jeszcze raz tą baterię plus do środka. Na mocno. Tak mega mocno. I próbujemy go włączać.
Gdzie jest ten przycisk? Nie mogę go trafić. O, teraz. Co chwilę się polaryzuje i gaśnie. Telefon się wydaje być sprawny, tylko chyba potrzebuje tej oryginalnej baterii od Sony. Teraz, widzicie? Zatrzymał się, jest spolaryzowany ciągle. Ruszyłem baterią i zgasło. Dlatego, ale ja mam jeszcze pomysł. O, chwila. Nie ruszać tą baterią. O, rety. Mam pomysł. Niech on spróbuje ruszyć. Dobra, mamy to. Polaryzuje się, polaryzuje. Moim zdaniem ten telefon jest jednak sprawny. Ja bym go nie spisywał na straty, tak mi się wydaje. On reaguje. Coś w nim chce żyć. Wydaje mi się, że problemem jest bateria. Jeszcze przy baterii spróbuję coś zrobić, ale najpierw go skręcimy. Ja przy okazji chciałem podkreślić, że ja jestem kompletnym amatorem i to, co możecie widzieć, to jest kompletny hardcore. Moje rączki to kompletne beztalencie elektroniczne. Ja się tutaj po prostu tak bawię, majsterkuję z prostymi moimi próbami. Na wielu urządzeniach z kolorowym wyświetlaczem udawało mi się ruszyć z zasilacza, po prostu wpinając się krokodylkami pod plusa i minusa, ale tak jak się zainteresowałem troszeczkę tematem, to czasami pomiędzy jednym pinem a drugim musi być odpowiednia rezystancja, aby telefon zadziałał. To jest taki jakby pin kontrolny, coś tutaj fokus szaleje. Musi być rezystancja między środkowym a chyba plusem, aby telefon ruszył, aby się uruchomił. Właśnie w tych najnowszych telefonach, często w Nokiach czy w Samsungach, bez tego trzeciego pinu urządzenie ruszało. Wydaje mi się, że tu problem polega na tym, że nie ma tej odpowiedniej rezystancji pomiędzy którymś z tych pinów albo plus. Wydaje mi się, że plus i środek i stąd jest problem. Telefon chciałby wystartować, możliwe, że jest upalony. Ja tego telefonu nie spisuję na straty. Złożę go i zachowam. Może w przyszłości uda się dostać zbliżony egzemplarz i Zamienić baterię bądź też <clears throat> spróbować podłączyć dedykowaną ładowarkę. To na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że chociaż trochę się Wam podobała eksploracja bebeszków tego telefonu i mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym. Do zobaczenia. Cześć.